Cześć, z tej strony DILTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Widzimy się po świętach, oczywiście, chociaż to chyba jest drugi odcinek, który wleciał na kanał po świętach. Także no, dla mnie jeszcze jest ostatni dzień, właściwie ostatnie godziny tego eventu, w którym możemy wykluć jakiegoś fajnego shiny z kwiatuszkami. Może się uda. Dzisiaj postaramy się to zrobić. Także włączam nagrywanie ekranu. Od razu sobie wrzucimy jajeczka w inkubatory. Mam chyba tylko super, więc dobra, zrobimy sobie te siedemset metrów na szybciutko. Wyklułem sporo, sporo jajek. Pewnie podsumowanko jakieś zrobimy na koniec, jak nie zapomnę, bo teraz pewnie skupię się na tym, żeby wykluć ich jak najwięcej. I od razu wrzucimy sobie też te dwunastokilometrowe jajka, ale ściął się ekran. Masakra. Halo. Dobra, odlagowało. Spoko. Ale dwunastokilometrowe jajka oczywiście będziemy wykluwać jeszcze po tym evencie, bo tutaj mamy te cztery kilometry, więc czemu nie skorzystać, nie? <laughs> Szybsze wykluwanie jajek. Także dzisiaj mały maratonik. Zapraszam na odcinek. Dobra, także moi drodzy, nawet nie zdążyłem dobrze wejść tutaj, pochodzić. Już się jajeczka klują. No siedemset metrów to jest chwila, moment. Także ustawimy się tutaj, włączę nagrywanie ekranu i klujemy. Dobra, w tą stronę powinno być chyba ok. Ojej, bo w tamtą stronę świeci słoneczko. Chociaż może nawet was troszeczkę prześwietlać. Dobra, zrobimy sobie tak. Wyklułem dosyć, no wiecie, tak jak mówiłem wam wcześniej, w pracy mam hardcore przed świętami, więc no trzy dni tego eventu praktycznie mi tak wyleciały o, czy tam dwa. Więc mam nadzieję, że dzisiaj, tego ostatniego dnia coś, chociaż jakaś setka może się wykluje. Fajne jakieś Togepi na przykład. Azu, Real, Azuril, <laughs> Azumeril chciałem powiedzieć. Ale dobra. Munchlax, masakra tych Munchlaxów, to jest tragedia. Wyłączyłem sobie kręcenie stopami, żeby właśnie tutaj szybko zebrać następne jajka, od razu wykluwać, wrzucić następne osiem jajek, bo pewnie czwórki jeszcze się, znaczy dwunastki jeszcze się na pewno nie wykluły. Dobra, na razie nic szczególnego. Igglybuff.
Kolejny Igglybuff. Masakra. Pichu. Please shiny. No nie, wszystkie. I żadnej setki. Niestety. Dobra, kręcimy tutaj stopami i zbieramy. Zobaczmy, czy coś shiny może się złapało. Nie. Kręcimy stopami, zbieramy jajeczka, wykluwamy następne. Moi drodzy, kto oczywiście... Huh, się zmęczyłem. Kto wie, kto ogląda mnie wcześniej. Lubię tu przychodzić. Ładny widoczek na Fordon, bo ja jestem z Bydgoszczy. Mieszkam w Warszawie. Kto nie wie, takie info. Ale idziemy sobie tutaj na Rockruffa. Cyk, ładnie. Na darmówce, nie? Może będzie szajniaczek. Dobra, moi drodzy, to wykluwanie nie trwało za długo. <laughs> W sensie już po prostu zrobiliśmy rajda i mamy następne jajeczka wykluwane. Że mam Azurill bez szału, Igglybuff. Ja bym chciał po prostu coś shiny. Kolejny Azurill. Nie no, to po, po prostu jest masakra. Dzisiaj widziałem w ogóle na Twitterze, e, ktoś rzucił, wykluł tysiąc szesnaście jajek. Zdobył chyba osiem shiny i sześć setek albo cztery setki. Także oddsy są naprawdę tragiczne, można powiedzieć. No i co zrobić? sześć dwójek. No właśnie, bo wam nie powiedziałem. Tak jak przez cały event wypadały mi dwójki, tak teraz wypadły mi <laughs> piątka i dziesiątka, więc <laughs> troszeczkę dłużej tutaj będzie trzeba banierii. Aha, i muszę jeszcze jedną wam rzecz powiedzieć. Skończyłem ten rajd i Nidoran Shiny się złapał na Go Plusa. <laughs> Szczerze wam powiem tak. Przyszedłem tutaj po, albo po Buneary, albo po CHANSEY. Ale no... Złapałem podczas tego eventu praktycznie tylko Nidorana męskiego, teraz żeński, Pikachu w kwiatkach, tego nie miałem, to spoko. No i Exeggutor. Obudziłem się na ostatnie piętnaście minut eventu i zrobiłem jednego questa i był shiny. Mówię wam, trzynasta czterdzieści pięć, jakoś coś takiego, więc... Dobra, to niech już się łapie. Sprawdzimy sobie jeszcze tylko quesciki. Może tu będzie shiny.
Niestety. O, nawet nie wiem w sumie jaka jest setka. Uff. Ale uświadomili mnie, że już był w ogóle z kwiatkami Buneary jednego roku, dwa tysiące dwudziestego i wtedy w święta nie trafiłem w ogóle SHINY tego z kwiatkami Buneary, więc nie mam, <laughs> więc bardzo chciałbym ją złapać, a no zostało no ponad dwie godzinki, niecałe dwie godzinki do końca tego eventu, więc nie wiem, no wątpię, że mi się to uda. Dobra, Nidoranów w sumie nie chcemy SHINY. Sprawdzimy sobie, co tutaj jest. Najwyżej go Mantine. Dobra, stakujemy go, bo nie chcę go. Yy, I teraz co mi tu zostało? Tam są dwa questy do zebrania. I zobaczmy, czy tu jest jakiś eventowy. Sierra, nie będziemy z tobą walczyć, sorry. Kurczę. Mało w ogóle tych questów eventowych. Może jakbym pojechał do centrum miasta, to by było więcej. No dobra, jeszcze cztery jajeczka i klujemy następne dwójeczki jak najszybciej. Dobra, moi drodzy, teraz jajeczka z autka akurat się klują, więc zatrzymałem się tutaj na poboczu. Pięć sztuk. Azurill. Ja mówię wam, ja nie trafię tego SHINY. Nie ma takiej opcji. Munchlax. Ostatnio trafiłem Pichu, z tego co pamiętam, ale już jedno trafiłem wcześniej. Kolejny Munchlax. Riolu. Riolu, w ogóle sprawdzimy sobie Age później właśnie na koniec. Age tam zero, siedem czy tam osiem. Zobaczymy, ile w ogóle Riolu mi się wykluło. Ile w ogóle jajek wyklułem, bo jedynie chyba Chinglingi e, ewoluowałem i po prostu przetradowałem na X L-ki. Jakaś setka, nic. Nic nie jest setką. tysiąc osiemdziesiąt chyba jest. Tu widzę jakiś Riolu jest, jedna sztuka. No dobra. E, zbieramy stopy, questy, zobaczmy, czekajcie. W sumie mamy iwki jeszcze do sprawdzenia, trzy sztuki. A nie, to Pikachu, czyli to może być Pikachu albo Eevee. czterysta dwa jest Pikachu, setka, z tego co pamiętam, dobrze. Balosiek kiedyś trafił setkę właśnie taką, z questa. Tu mamy Eevee, Eevee jest cztery pięć dziewięć, też nie setka, ale kurczę Eevee z wiankami to wiem, że chodliwy towar generalnie jest, więc jak ktoś trafił, dajcie znać w komentarzu. I gratulacje dla was, <laughs> bo ja tutaj widzicie, robię questy, wykluwam jajeczka i nic. Dobra, czy sięgnie mi ten Pokestop? Nie sięgnie. Dobra, lecimy dalej.